Witam wszystkich. Dzisiaj doszło kilka paczek. Miałem zrobić unboxing, unpacking yy, pod koniec tygodnia ze wszystkich paczek z tego właśnie tygodnia, ale stwierdziłem, że lepiej zrobić kilka kilkuminutowych filmików niż jeden około dwudziestominutowy. Łatwiej dla mnie, bo z uploadem nie będzie raczej problemów. No i dobra. Najpierw paczka z Australii. A w nim na szybko Gears of War Judgment. Steelbook za pięć dolców. W środku D L C z preordera. No tu, tu raczej szału nie ma. Niemniej jednak steelbook za pięć dolców, wysyłka dziewięć, chociaż no nie pokażę, bo jest adres. Albo i pokażę. A cena, jak widać, dwadzieścia dolców, dwadzieścia centów. Dalej, paczka z Włoch i steelbook FIFA jedenaście We Are eleven z grą na Xboxa. Już mam wszystkie z FIFA jedenaście, FIFA dwanaście też. Jeszcze brakuje jednego z FIFA trzynaście i kilku z czternastki. Oj, oj dobra, ostatnia paka. Jak się tu za nią zabrać? Z Czech to jest paczka akurat. Aha, tu jakieś łączenie. Zczaiłem. O matko, wszystko telepocze. Aha. Tak całe wyłazi. No i dobra. A w środku wielkie pudło. O matko, jest to czeska edycja kolekcjonerska gry Arcania.
No, spodziewałem się w jej większym pudle. Tu jest zawartość. Bo tak było pokazane, że pudło mniej więcej wielkości tej z naszej Arkanii, a tu takie coś. No i dobra, to było na tyle w tym unpackingu. Dzisiaj jeszcze filmik będzie z unboxingu, zobaczycie jakiego. Także dzięki za uwagę. Subskrybujcie, komentujcie, no i cześć.